Dobry wieczór Państwu. Witamy bardzo serdecznie na wernisażu Pani Marii Koman. Jest mi niezmiernie miło Państwa przywitać i przywitać Panią Marię. Bardzo Pani dziękuję za to, że Pani zgodziła. To od razu dla Pani te kwiaty. Myślę, że od Państwa, wszystkich Państwa. Ale tej wystawy by nie było, gdyby nie to, że Piotrek Kowalczyk usilnie Panią namawiał i myślę, że on najwięcej powie o tych przygotowaniach i o tej ekspozycji.
Dobry wieczór Państwu. Mnie również jest bardzo miło Państwa powitać. Dzisiaj mamy przyjemność gościć Panią Marię Koman. Wernisaż, który malarstwa, wystawy malarstwa i rzeźby, która to wystawa nosi tytuł Moje okno na świat. Na wystawie mamy przeważnie obrazy malarstwo pejzażowe, troszeczkę malarstwa o tematyce sakralnej i troszeczkę malarstwa rodzajowego. Wszystkie obrazy wykonane w technice akrylu, na płótnie i na płycie. I mamy 15 rzeźb, które powstały we wcześniejszym okresie. Jest to wystawa, która w pewnym sensie podsumowuje ponad 50 lat pracy Pani Marii, pracy artystycznej. Także wielkie brawa za to osiągnięcie, bo mamy dla Państwa małą niespodziankę, ale chciałbym, żeby Pani Maria osobiście poinformowała Państwa o tej niespodziance, która powie nam więcej niż wszystkie słowa, które do tej pory padły na tej scenie.
Witam Państwa serdecznie, strasznie się cieszę, jestem wzruszona, że moi przyjaciele pamiętali o mnie i przyszli, moja rodzina, przyjaciele z Bałysówki, też rodzina, tylko artystyczna. No, cieszę się niezmiernie, żeście o mnie nie zapomnieli i witam Was serdecznie. No i teraz pan Piotr zapraszam. I ja też.
Na małą niespodziankę. A po niespodziance zapraszamy Państwa do holu na zwiedzanie wystawy.
No więc można powiedzieć, że miałam dwie miłości. Pracę zawodową i druga miłość do sztuki. Więc jakoś ja dzisiaj nie umiem powiedzieć, panie Piotrze, skąd się u mnie to wzięło. Że były, tak mówię, dwie miłości. Tu na przykład na Gotowiźnie mieszkał pan Paździora, człowiek no, upośledzony, no bo był chory chyba po Heine Medina i on malował. To jako dziecko stale tam uciekałam i oglądałam te jego prace, bardzo prymitywne. To jest, on już nie żyje oczywiście, był trochę starszy ode mnie, a on się cieszył, bo tam mało kto go odwiedzał, prawda, a mnie to strasznie cieszyło i on mi pokazywał, jak się to maluje. No to przychodziłam do domu, stale rysowałam, musiał być ołówek, farby. No i tak się jakoś to wszystko składało. I dawałam sobie radę w szkole. Także ja skończyłam szkołę, 5 lat byłam w Warszawie i skończyłam pielęgniarstwo, no z dyplomem. No i tu pracowałam i cieszyłam się, że może i bym została w Warszawie, bo były tam wtedy takie perspektywy, że mogłabym mieć pracę. No i siostra była przede wszystkim, siostrzeńce, ale ciągło do Wadowic. No ja ojca kochałam. I myślę, że właśnie tu w Wadowicach się więcej przydał. <laughs> Bo ojciec mój był bardzo zdolny. I śmiem twierdzić, żeby tylko inne czasy, że on by też, zresztą on kowalstwo, on te bramy, które były, tu był dworek Krobickiego, to tam do tej karocy, czy jak się to nazywało, to oni jeździli tymi, to on robił te wszystkie jako kowal, jako, no i bramy piękne tu były bramy, zrobione kwiaty, takie elementy ciekawe. Był okres, że wiem, dziecko małe, to ja się modliłam, żebym znalazł o czas, żebym znalazła, żebym mogła rzeźbić. No to już jest fanatyzm, nie? Los tak sprawił, że stykałam się z ludźmi, którzy jakoś właśnie interesowała sztuka.
Zapraszam trochę.